Witam Was wszystkich. Przywiozłem Was dzisiaj na takie osiedle kamperów RV, a po polsku przyczep kempingowych. Nazywa się El Camino i znajduje się w Kyle. Tak to tutaj wszystko wygląda. Zaraz zaparkuję i powiem Wam, dlaczego Was tutaj przywiodłem. Tutaj jest office, gdzie trzeba się zgłosić i zarejestrować swój pobyt. Można tu przyjechać wakacyjnie, ale jest też duża część ludzi, którzy mieszka tutaj na stałe. Jest to społeczność, która często zmienia pracę albo po prostu ucieka od kosztów, a więc zmniejsza sobie koszty. Część tak lubi, no nie wiem. Wiem, że też dużo jest takich wojskowych, którzy na kontrakty jeżdżą za granicę, więc jeśli nie mają rodzin, to wolą też tak mieszkać, żeby nie wydawać za dużo pieniędzy, gdy ich tutaj nie ma, a gdy przyjeżdżają, to sobie właśnie na jakieś tam większe urlopy, wakacje, to w ten sposób mieszkają. Jest tutaj wszystko. Jest tutaj pralnia, basen, internet, można się wykąpać indywidualnie, toalety, wszystko, chociaż każdy ten kamper jest podłączony pod wodę i ściek, także można się też kąpać i używać wodę, prąd i internet, będąc w środku kampera, tak, przyczepy kempingowej. Niektóre są dosyć solidne, duże, że naprawdę taki mały domeczek, jak apartament i zmieści się sporo ludzi i zdziwilibyście się, ile jest miejsca i swobody. Jest godzina 6, a nawet może troszeczkę dalej, sobota wieczór, więc przyszedłem tutaj, żeby obejrzeć ten park, pokazać wam i zainteresować, jak niektórzy ludzie żyją w Stanach Zjednoczonych, a szczególnie właśnie w południowych Stanach, gdzie też pogoda jest lepsza i mniej wszystko doskwiera. Tak, jestem już na terenie basenu, więc większość takich parków ma też dużo swoich atrakcji. Tak wygląda basen. Tutaj są różne siedzenia. Nie widziałem, żeby było jakieś barbecue. Tam są, oczywiście są też jakieś takie futraki, jak ktoś chce tam z rana kawę się napić, czy jakieś proste jedzenie. Można sobie usiąść, jest dużo, dużo różnych ławeczek i tak dalej, dużo rzeczy. No a tutaj widzimy basen. Jest dosyć spory, fajny. Tu jest takie miejsce piknikowe.
A więc można nawet uciec przed złą pogodą. Tutaj widzimy coś a la kominka, ale tak to tutaj fajnie wygląda. To już jest wyjście na zewnątrz. Miejsce jest położone na trasie 21 między 71 a San Marcos. A więc tu jest jakiś food truck, jakieś gorące jedzenie, które można tutaj zamawiać. Jest między 11 a 7, między 11 rano a 7 wieczorem. Widzę, że poniedziałki, wtorki zamknięte. Wygląda na to, że są tutaj też organizowane jakieś imprezy. Nie wiem kiedy, co i jak, ale są. Także mamy też atrakcje. Są też parkingi na samochód, choć często też można zaparkować, ale chyba nie wszędzie, przy samym RV. Tutaj widzimy taki penthouse. Nie wiem, czy uda nam się wejść do środka. Spróbuję. Raczej nie, bo wszystko jest na kody. Tak samo widzę tam dalej. Myślę, że to są łazienki, pralnie, takie dodatkowe. Tutaj powiększę. Nie będę tam szedł, skoro wiadomo mniej więcej, jak to z daleka wygląda. Jest tego dosyć sporo. Myślę, że teraz jest taka pora, że nie ma najwięcej tych przyczep kempingowych. Są tylko ci, którzy mieszkają tutaj na stałe. O, są różne wjazdy, nawet nie wiedziałem. Tak się tak dookoła mniej więcej przyjdziemy, żebyście widzieli, jak to wygląda. Już jest późno, office zamknięty, więc nie wiem, czy... Na pewno wiem, że nie pokażę wam toalet. Może ten blok dokończę jeszcze kiedy indziej i dołożę jeszcze jedno osiedle. Są nawet takie autobusy, ale autobus to myślę, że on się przemieszcza, bo większość właśnie woli takie przyczepy. No ten pan to wygląda, jakby już tu na stałe był. Słychać, że airconditiony chodzą, prąd jest, wszystko jest tutaj. Tutaj jest na zasadzie inclusive. Kiedyś tu byłem, to wiem, że się zamyka wszystko w 900 dolarów i można korzystać ze wszystkiego. Tak naprawdę, żeby ten program miał sens, to będę musiał też pojechać do punktu, gdzie sprzedają, żeby wam pokazać, jak to wygląda w środku.
Jak widać, przestrzeń jest duża, tak sporo jest miejsc. Także jak ktoś ma ochotę, może i nawet jutro rano się zarejestrować i zameldować tam na miejscu.
Tak to tutaj wszystko wygląda. Tu są te liczniki, za co się wszystko płaci. Podłączony punkt. Tu widzimy dopływ wody. Tak, tutaj jest podłączona kanalizacja. Tak to wygląda właśnie. Także można tu korzystać pełną parą jak z własnego mieszkania. Sam tak naprawdę myślałem o tym, żeby, bo zostało mi tam 6 lat do emerytury, żeby teraz właśnie zmniejszyć koszta życia, jak najwięcej odłożyć i zrezygnować z apartamentu. Ale tak się złożyło, że będę wynajmował pokój mojego przyjaciela, który ma dom w Katy koło Houston. Także koszta podobne, ale jednak będę mieszkał w domu.
Sami widzicie, że pogoda nam nie dopisuje, ale przejeżdżałem obok i stwierdziłem, że szkoda byłoby nie skorzystać z okazji i nie nagrać tego bloga. Mam nadzieję, że jest na tyle interesujący, że z ciekawością go obejrzycie.
Na tej drodze jest blisko do San Marcos, blisko do Kyle i dobry wylot na Austin i San Antonio. Niedaleko też jest New Braunfels, też bardzo ciekawe miasteczko. Właśnie wjeżdżamy z parkingu. Było przez cały dzień ładnie, ale tak jak mówię, byłem zajęty, a teraz pod wieczór się zrobiło szaro. Tutaj można na kawę przyjść z rana, może i przez cały dzień. A tam, tak jak mówię, jest washboard, można się wykąpać, są też toalety wszędzie, pralnia jest, wszystko. Żegnamy El Camino. Dziękuję pięknie za obejrzenie tej części filmiku i zapraszam do następnych.
Tak ten park wygląda z odległości. Ja już kończę i zapraszam do komentarzy, do lajków i subskrypcji, bo to wszystko pomaga kontynuować mi ten program.